Książę Harry stracił dziewictwo z Elizabeth Hurley do tablicy aktorka już zabrała głos. Wciąż nie milkną echa netflixowego dokumentu Meghan Markle i księcia Harry'ego, który wywołał w mediach ogromne poruszenie. Choć na Sussexów wyżyma się teraz pół świata, a druga połowa wyraźnie bierze ich w obronę, to warto pamiętać, że przed royalsami jeszcze kolejna bomba. Mowa o autobiografii Harry'ego, która trafi na sklepowe półki w styczniu. Wspomniane dzieło jeszcze nie trafiło w ręce czytelników, a już budzi podobne emocje tak jak słynny Netflixowy dokument. Trudno się zresztą dziwić, bo wygląda na to, że dowiemy się o księciu Harrym dużo więcej, niż można się było spodziewać. Jak donosi The Sunday Times, między wersami książki Spare mąż Meghan Markle omówił nawet dość intymną kwestię, jaką jest jego inicjacja seksualna. W autobiografii Harry ponoć wyznał, że stracił dziewictwo jeszcze jako nastolatek. Do tej podniosłej chwili miało dojść na wsi, a w okolicznościach przyrody towarzyszyła mu starsza od niego kobieta, która stała się jednocześnie jego pierwszą kochanką. O kogo może chodzić? Tego ex-Royals oczywiście nie zdradził wprost, ale fala domysłów już ruszyła. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Jak twierdzi Insider, potencjalną pierwszą miłością Harry'ego mogła być ponoć aktorka Elizabeth Hurley. Skąd taki wniosek? Otóż wcześniej mieszkała w Gloucestershire, gdzie royalsi mają wiele posiadłości. A także jest od niego starsza, więc teoretycznie pasuje do wskazówek, które zostawił w książce Harry. Na odpowiedź nie trzeba było zresztą długo czekać. Hurley zgodziła się zabrać głos w rozmowie z tym samym medium. A jej komentarz w dyskusji nad dziewictwem Harry'ego nie pozostawia złudzeń. Nie, to nie ja. Zaczęła, a po ponownym pytaniu zaprzeczyła jeszcze wyraźniej, nie. To nie o mnie chodzi. Absolutnie nie. Choć stanowisko aktorki jest jednoznaczne, to komentujący wskazują, że nawet jeśli faktycznie chodzi o nią, to, z racji pozycji Harry'ego, i tak przecież nie przyznałaby się, że to właśnie z nią stracił dziewictwo. Póki co medialne poszukiwania posiadaczki cnoty księcia wciąż jednak trwają.